Siemanko widzowie, dzisiaj gramy w Dead Rails. Zbagował mi się O Jezu. Zbagował mi się ekwipunek tak od razu. Tak w ogóle, od razu, tak to mówię. I dzisiaj okradamy zamek w Dead Rails, który się pojawia na 40 tysiącach metrów, a my jesteśmy na 32, już prawie 3, bo byliśmy okraść miasto. Teraz się skapnąłem, że jeden naramiennik zgubiłem, ale to nieważne.
No jak ci to powiedzieć, Michał?
No.
No, nie wiem, gdzie on jest.
No okej.
Już go na pewno.
Ale, bo ja chyba ci go dałem, bo chyba
Ej, Karol, ty zauważyłeś, że ty też trzymasz? To?
Ja nic nie trzymam, przepraszam bardzo.
Ja mam, ała.
Czekajcie. Odejdź.
Co się spaliło?
Węgiel spaliłem. I teraz szybko jedziemy, jedziemy bez.
A nie mam. Weź.
Ła, dostałem strzała.
Strzelają, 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 strzelają. Strzelają.
Dobra, jedziemy już. Już prawie jesteśmy. Jak zobaczycie zamek po prawej czy po lewej, to mówcie.
Dobra.
Zamek! Zamek jest!
Widzę.
Gdzie? Ja sam nie widzę.
O dobra, czekamy, czekamy, czekamy.
Ej, noc się robi, noc się robi. Przeczekajmy tą noc, przeczekajmy tą noc.
O kurde, tam są bandziory.
O, bo.
Tu wchodź do środka.
Zombie, zombie.
Zombie.
Bo jest problem.
No.
Jaki?
Chowajcie się, bo podczas tej nocy będą się respić wilkołaki.
Ale ty wiesz, że możemy przeczekać tą noc?
Ale chodźcie tutaj właśnie. O, dobra.
Nie?
Dobrze, że tu jesteście, bo wilkołak już idzie nawet. No widzicie, widzowie, z jakim ekwipunkiem czasami trzeba grać w Dead Rails, ale mi to nie przeszkadza.
Gdzie moja łopatka?
Widzowie, może będzie to słychać, podstawię nawet mikrofon. Słuchajcie. O, możecie zobaczyć w lewym górnym rogu, że jest zamykanie i otwieranie plecaka, ale to dalej tutaj jest. Słyszycie, jak spamię? Może słyszycie, może nie.
Użyj tego, użyj tego. Ej, Karol, Karol, użyj tego, użyj tego, użyj tego, użyj tego, oleju tego takiego.
Piwa,
Użyj tak, użyj piwa, użyj piwa.
Nie, zabiję Michała. Proszę zobaczymy.
Jesteś teraz zdrowy.
Teraz mogę już przejąć.
Prawda?
Ja jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać, kiedy już to wygrałem.
Tak. Ej, my jesteśmy jedynymi osobami, które mają Robux.
Które co? Które co?
Naprawdę.
No nie moja wina, że mi jakieś krzesło zablokowało piłę.
Wypadłem! Wypadłem!
O Jezu. Kuba. Kuba, przeczekaj najpierw.
Ej, mogę się za 40, mogę się za 45 robuxów. Ej, Kuba, dobra, chodź tutaj, jak będzie dzień i mnie podnieś. Mnie pierwszego. Chodź, mnie pierwszego podnieś.
Chyba już.
Tak, już, chodź, podnieś mnie pierwszego.
Ile w ogóle ty, Michał, masz pieniądzów?
Jestem bogacz.
Nie.
A twoje to wylicza.
Mam tutaj karabin Karola.
Dobra, ja sobie siedzę tutaj na krzesełeczku, a nie, już sobie nie siedzę, ja przenikam ręką.
Dobra, moja łopata. Okej, to jest Karol.
A.
Pomóż! No wiercę się! No dziękuję. No <laughs> no co ty robisz? Ale ty nie odważysz się mi spalić.
Ja nie, ja ci nie spalę.
Nie, nie spalisz mnie. Nie wolno mnie spalać. Jestem piromanem.
Jesteś metalowy. Masz
Jestem potęgą stali.
za dużo tłuszczu. Ej, masz za dużo tłuszczu.
Ej, przestańcie tak gadać! Przestańcie tak gadać.
Ej, Michał, chodzi tu. Ci coś takiego, czemu ci coś takiego jeszcze wystaje?
Co? Zostawię to bez komentarza.
Tak, pod tym filmem nie będzie żadnego komentarza, zgaduję.
Dostaniesz.
Dobra, żegnam Nie boli mniejszy ludzi. A czemu?
Szybciej strzelaj.
Bo ja chcę coś robić w tym filmie, a nie być tylko żywą przynętą.
Dobra, prawie zginąłem, prawie zginąłem. <laughs> Żywą przynętą.
Ten Q.
Chodź, tutaj masz ten swój karabin, tutaj masz, tutaj. No, tutaj. Ej, gdzie jest ten? Gdzie jest ten? Gdzie jest tomahawk mój?
To dla ciebie, to dla ciebie. Karol, to dla ciebie.
Gdzie jest mój tomahawk?
Karol, dla ciebie.
No, no, no. Gdzie ty to rzuciłeś?
Tam.
Nie widzę, jestem ślepy.
No gdzie jest mój tomahawk? Gdzie jest mój tomahawk? O.
Dobra, chodź, zaprowadzę cię do tego.
Dobra, nieważne, nie mam tomahawka w EQ, to trudno się mówi. Ej, dobra, to ja już idę do tego. Do tego zamku. Bo to już 7 minut się nagrywa.
B. Pistoletto, el pistoletto. Nawet konik zabił.
Dobra. Trudno, to tylko konik.
Mój biedny biały konik.
Ja w ogóle co jest w tym zamku? W ogóle co jest w tym zamku?
Wilkołaki, wampiry, bondy, amunicję, bronie. O, o wilku mowa.
O, wilkołaki.
Wiecie, że jedno z jego ciała zostało do tylko dziwne rzeczy.
Ja dosłownie wierzę cię.
Olej, olej z węża, olej z węża! Wierzę w ciebie.
Pomagam ci!
Widzisz, jakie to jest ciężkie?
Ej, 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 Karol, gdyby nie ty, to bym umarł. Gdyby nie ty, to bym umarł.
I ja też, bo jak ja ci połowę tych potworków zabiłem, nie? I już prawie ammo nie mam.
Ja oceniałem, widzisz? Ja cię oceniałem.
Widzisz, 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 ja dobrze ci.
Strzel go, strzel go! O Jezu, jak mało HP mam!
No to wypij piwo. Magmik!
O kurde, tu jeszcze są trzy wilkołaki!
Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Ej, opłacało się kupić tyle snake oili, opłacało się kupić Snake Oili.
Ja miałem na coile.
Strzelaj w niego!
Ej, jeżeli zauważył, że Karol coś mi wziął, to Karol mi zabierze. Ej, czemu ten węgiel lata?
Nie wiem.
Gdzie? Gdzie węgiel lata?
Się kręci jeszcze.
Widzicie, jaki ciężki jest ten dungeon? Ratuję cię i biegnę na pociąg. Przysięgam, nie ruszaj się. I uciekaj na pociąg.
Tam jeszcze.
Uciekaj na pociąg najlepiej.
Aha! To fajnie jesteście.
Bo jest noc i to z wampirami. Gdyby to były tylko zombiaki, to jeszcze mógłbym cię uratować. Dobra, wsiadaj na konia jakiegoś, szybko. Goni cię, gruby. Gruby, zostaw.
Ja rozumiem, że możecie to przeczekać, ale no.
Szkoda, że ten kara... O, goni mnie też, goni mnie też, też mnie goni, też mnie goni.
Czuję się wyrzucony.
Dawaj armatę! Ej, ja chyba przez ścianę usiadłem. Nie mam też, ej, nie mam też swojego shotguna.
Tak? O! Przy mnie jest wilkołak, a więc uważajcie. Przy mnie są dwa wilkołaki.
Ej, tak w ogóle, jak nagrywam filmy, to praktycznie zawsze ktoś mi włazi do pokoju i muszę mikrofon wyciszać. A więc muszę sobie zrobić karteczkę, jakąś nie wchodzić, teraz nagrywam, a na drugiej stronie zrobić ten napis, można wejść, nie nagrywam. No i wtedy tak może ktoś wejść, kiedy nie nagrywam. Coś podobnego do tych karteczek, co mamy w szkole.
Ej, ty mi dałeś najlepszy pomysł. Ej, ty mi dałeś najlepszy pomysł.
Jaki?
Jedzie.
Dobra! Widzowie, <laughs> lecimy następny dzień, idziemy po kolegę i mojego kolegę. No kurde, na konia nie mogę.
Jako kolega i mojego kolegę.
Idę z kolegą po innego kolegę.
Idę z kolegą po innego.
A twoi koledzy mają jakieś imię?
Ej, konia. Ej, konia! Trzeba swojego konia!
No ten Q. Czemu się zawiesił?
Ej, ty mu nawet HP nie dodajesz. No ty gościu, no!
Zostawcie lajka dla biednego Kuby, bo mu konia zabiłem.
No czemu mi konia podsadziłeś w takim miejscu? Ten Q, ale go.
Dla mnie też zostawcie lajka.
Tak, zostawcie lajka za moje poświęcenie. Beze mnie to wy byście umarli.
Prędzej za... Nie, nie umarli.
Kilka razy.
No dobra, umarli.
Bez moich poświęceń to byście kilka razy umarli.
Ile tych wilkołaków tu jest? Ej, chodźcie tutaj, zobaczcie, ile tych wilkołaków tutaj jest. Ja ich wszystkie zabijam.
Pomogę ci.
Widziałem na YouTubie taką fajną.
Padłem jeszcze. Na górze jesteś?
Na dole.
Gdzie ty jesteś?
W takim miejscu pewnym.
Ja. Też nie.
Jestem w miejscu, gdzie jest mega dużo wilkołaków. I właśnie nie wiem jak, ale to przeżyłem. I to wszystko dzięki tym Snake Oilom. Snake Oile są najlepsze, nie? No i standardowo mogę ja te bondy, bo ja zbieram, widzowie. Bo ja zbieram, ogólnie wam jeszcze się nie chwaliłem. Ale ja zbieram dużo bondów. O, pierwszy raz zobaczyłem, ile mam bondów. Ja zbieram dużo bondów, bo chcę zrobić, bo potrzebuję 285 bondów. I właśnie prawie utknąłem. I ja zbieram te bondy po to tylko. Nie zabierajcie tych takich obligacji. No bo ja zbieram bondy i zbieram ich 285. Pierwszy raz w ogóle pokonałem ten zamek. No i jak te bondy uzbieram, no to wtedy będę mógł sobie kupić każdą klasę w grze i o to mi chodzi. Wampirowy nóż! Ej, mam nóż wampira, którym jak się bije, odzyskujesz HP. I go można sprzedać.
Ej, to dasz mi to, bo ja nigdy tego nie miałem. Dasz mi to, bo ja nigdy tego nie miałem.
Może. Zobaczymy, ile będę miał bondów.
Tym bardziej ja.
Macie jakieś bondy? Masz bondy w worku, Kuba?
No.
To chodź tu, chodź tu, Kuba.
Sprzedamy sobie wampirów przy okazji.
Proszę.
Czemu nie?
Jej, dziękuję! Nie, to fajne.
Sprzedamy w sumie wszystko.
Super. Ale fajne.
Sprzedamy wilkołaków.
Czy ty jesteś w tym mieście na 10 tysiącach metrów? I tutaj chyba jeszcze są bondy.
Jak coś dam ci ich wszystkich, Michał.
Ale nie zabieraj kasy, nie zabieraj kasy.
Nie zabiorę ci.
Ej, jesteśmy bogaci, nie?
Obiecuję. Jak dojedziemy tam, to ci oddam wszystko.
Ej, szkoda, że nie da się wziąć tych długich pochodni.
Ale.
Ja mam pomysł na nową aktualizację do Dead Rails.
No mów.
Że można sobie dawać i dawać pieniądze kolegom,
Mhm. Ok.
jak się ma.
Ej, ale te, które mówiłem, też są dobre, nie? Bo by było można mieć kowala, nie? I by było można ludy złota, wiecie, o co chodzi. Ej, a ja to co?
Przyjdziesz.
A ja to co?
Przyjdziesz. Na piechotę przyjdziesz, my się i tak jeszcze cofamy tam.
Ej, a ten nóż wampira jest...
Dawaj, Michał, nazwij ten odcinek. Gramy w Dead Rails i mój śmieszny kolega challenge.
Nie.
I wpisuję po prostu tam challenge, który dzisiaj robimy. Nawet nie wiem, jaki dzisiaj robimy challenge.
Nie, ja po prostu to nazwę jakoś, że okradamy zamek w Dead Rails.
No i mniesz!
Okej, akurat doszłam, gdy tam.
Nie możesz ich wziąć i normalnie sprzedać. Ej, cofnijcie się tam jeszcze, jak Karol mógłbyś się cofnąć do tamtego jeszcze tego. Ja też się cofnę. O dobra, jest to z zombiakami, no to się cofamy do zamku.
A tu jest zbrojownia. Ej, no nie, bo nie ma hełmu. No to ma być broń, to jest broń. Hehehe, masz nożyczek, masz nożyczek. No i pa, strzelam ci w głowę i ciebie nie ma.
Nie no, nie strzelajmy, nie marnujmy ammo. Ej, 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 Karol, możliwe, że dzisiaj przejdziesz pierwszy raz Dead Rails.
No w sumie, widzowie, to już koniec odcinka, bo no tak jak miało być, no mieliśmy okraść ten zamek, nawet nie wiem, czy na początku powiedziałem to.
Jej!
A więc papatki, do następnego odcineczka.